Halo, hej, cześć, cześć, witajcie, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. E, Dzisiaj wam przedstawię sposób na zrobienie animowanego overlaya na, na streama.
Every child, every brother was caught in the crossfire.
E, Wczoraj bądź przedwczoraj wstawił taki poradnik Playson, ale ja zrobię to w dość inny, być może dla niektórych prostszy sposób. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, będzie to wyszukanie e, YouTube. Stop, YouTube. YouTube. E, Będzie to wyszukanie e, backgroundu pod nasz overlay, który będzie animowany, e, który będzie jakąś animacją, więc wpisujecie sobie background. Background. Były, oglądałem tą, patrzyłem na tą paczkę i ogólnie polecam wam stąd to wziąć z jednego prostego powodu. Posłuchajcie mnie. Jeżeli overlay macie początkowy kolor, który już zrobiliście, sekundę, ja sobie tego, ja sobie to znajdę. Początkowy kolor waszego overlaya jest tak jak tutaj niebieski, czyli że wiecie, obramówkę tutaj macie niebieską, tu jakiś napis niebieski, ogólnie chcecie z niebieskiego zmieniać kolory na inne, to tak samo wam polecam wziąć background jakiś niebieski, bądź też wiecie, adekwatnie do koloru. Macie zielony, bierzecie zielony, stąd, stąd tutaj. I gdy już pobierzecie, ja to mam pobrane tutaj na pulpicie, przerzucacie sobie um, background do Premiera, background do Premiera, overlay do Premiera i robicie sobie od razu new item. Nie wiem, czy to działa bez tego, czy nie. Mi tak zadziałało, więc tak robię. Adjustment layer bodajże? Nie. Nie, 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 nie adjustment layer. New item, color matte, o. I bierzecie kolor zielony, żeby wykluczyć potem green screen. Ok. Przenosicie, co najpierw musi być? E, najpierw musi być overlay na, na pierwszej ścieżce. Trzy ścieżki będą nam do tego potrzebne, więc przenosimy go na samą górę. E, potem co nam będzie potrzebne? Overlay. Pod overlayem ma być animacja. Audio z niej można usunąć, bo i tak nic nie ma. Ojej, delete track. E, I pod to dajecie green screen. I teraz trochę zabawy z tym będzie. Aha, no tak, bo, bo wy nie widzicie podglądu. Ok. Ogólnie, co teraz trzeba zrobić? Teraz musicie sobie podzielić trzysta pięćdziesiąt na pięć. Na to jakby musicie mieć to i wam wychodzi wtedy siedem. I sobie robicie siedem razy ileś tam sekund, co, oj, przepraszam, co ile sekund chcecie, żeby był zmieniony kolor. Powiedzmy, ja sobie zrobię co dziesięć sekund, więc będę potrzebował minuty i, i dziesięć sekund, minuty i dziesięć sekund po prostu tego, tego overlaya. Jezu, mam to zawsze na drugim monitorze i nie wiem, które miejsce to teraz dać. Minuta dziesięć sekund overlaya. Overlay minuta dziesięć, to minuta dziesięć, to sobie zrobię tak, powielę.
To sobie zrobię tutaj, e, ścieżkę sobie usunę, zaznaczę, bo ważne, żeby było to zaznaczone i robione wszystko na, na to jakby w jednej ścieżce, żebyście nie musieli sobie zmieniać ten, e, efektów. Nest sobie jakoś to nazywacie, ucinacie w tym miejscu, jest ok. <clears throat> I teraz, co będziecie musieli zrobić? Teraz musicie wyciąć tło. Musicie wyciąć tło z tego, z tego, z tego naszego backgroundu, który, który jest, no, można powiedzieć, ten, ten co się rusza pod, pod overlayem, co, co będzie tam tak jakby e, tym tłem wszystkiego. Więc co robicie? Wchodzicie sobie tutaj. O Jezu, co ja zrobiłem? Dobra, okej. Już się przestraszyłem. Wchodzicie sobie tutaj, e, wchodzicie w, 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 w opacity, bodajże, tak, w opacity, stop, tutaj wam to muszę pokazać. E, Maskujecie, maskujecie za pomocą pióra. Pamiętajcie, żeby to robić na tej ścieżce, bo to jest bardzo ważne. I maskujecie. Rysujecie sobie tutaj dookoła tego, gdzie, gdzie ma być puste miejsce. Źle, źle zacząłem. To też trzeba dobrze pomyśleć, jak, jak to zacząć, więc ja to zacznę w tym miejscu. Nie wiem, jak zrobić dwie maski, żeby działały na jednej ścieżce, szczerze wam powiem, więc, więc zrobię po prostu jedną, a Polak potrafi, tak? <laughs> To tak zwanym sposobem. Ok, jak sobie już tutaj dojedziemy, to przechodzimy, w sumie od razu możemy w tą stronę sobie przejść w miejscu, gdzie jest kamerka. Jak przejdziemy sobie w miejsce, gdzie jest kamerka i nam się to zamknie, tak? I, i na tle mamy tego green screena, więc tutaj e, przesuwamy jakoś w jakiś, nie, nie, byle nie, e, nie odwracać, e, nie, nie przekręcać tego pod żadnym kątem. Przesuwamy sobie jakoś te znaczniki. Ok. Zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, i powiedzmy teraz już klikamy gdzie, gdzieś indziej. No, <laughs> jak widzicie, tutaj jest ten kawałek tego takiego ciemnego miejsca, yy, ale, ale nie jest, nie jest chyba aż tak źle. Jeszcze coś tam możecie pokombinować zawsze po swojemu, jak będziecie chcieli. Ale okej, jest dobrze. I teraz yy, w tej masce zaznaczacie opcję, wait, tutaj A A, yy, inverted, czyli odwrotność, żeby... O, i macie green screena, a tutaj pod sobą macie, macie animowane tło. Wychodzicie, macie... Fuck, zamknąłem sobie to okno. E, window. O, dobra, jest, mam, ok. Um, jak już będziecie to mieli, to dam w tym miejscu. A mogę sobie to tutaj wcisnąć jakoś? Nie, lepiej nie.
Lepiej sobie to, to przesunę. Chociaż w sumie spróbujemy bez tego green screena w takim razie, skoro, skoro są z nim jakieś problemy. Delete track. Ok. I teraz nie mamy tła. Teoretycznie. Dobra, okej, masakra, więcej z tym, z tym problemu niż, niż pożytku, ale mniejsza o to. I teraz, co robimy? Wchodzimy sobie w F X i rzeczą, jakiej będziemy potrzebować, to musicie wpisać sobie core. Nie wiem, dlaczego to tak szuka i bierzecie color balance H L S. Pamiętajcie o tym H L S. I tutaj e, wchodzicie sobie w, w Effect Controls, żebyście to e, mieli e, i zmieniacie hue. Widzicie? Jak zmieniacie hue, zmieniają się kolory. E, więc tutaj na początku było na zero. Klikacie sobie to do czasu, żeby, żeby to się na osi czasu robiło. I teraz co, co, co za dziesięć sekund zmieniacie wartość o pięćdziesiąt. Czyli, czyli tutaj dziesięć sekund, tutaj jest pięćdziesiąt więcej. trzysta i trzysta pięćdziesiąt. Ok. I jeżeli już coś takiego zrobicie, to musicie to wyrenderować w dobry sposób. A jak to wyrenderować w dobry sposób? Normalnie eksport, media, po czym format, e, domyślnie będziecie mieli bodajże H dwieście sześćdziesiąt cztery, e, zmieniacie na QuickTime. Potem z preset zmieniacie na Match Source, e, Rewrap, tak bodajże? Ok. E, tylko... A, i jeszcze wideo kodek bierzecie na animację. Dobrze, żebym... Ok, zapamiętałem. Quality oczywiście sobie dajecie na sto. E, klatek możecie sobie dać sześćdziesiąt, jak chcecie. Depth. Depth musi być trzydzieści dwa bity, bo, bo kanał alfa tam od bodajże trzeciego do, do dwudziestego tam któregoś, czy, czy do szesnastego, nie wiem, nie wiem dokładnie, nie będę się w to zagłębiał, nie, nie będę wam tego tłumaczył e, i tak dalej, i tak dalej. E, po czym sobie to renderujecie, e, tylko renderowanie, dobra, ja sobie to wyrenderuję jeszcze raz, over, over dwa. E, tylko renderowanie będziecie mieli niekoniecznie długie, aczkolwiek dużo wam będzie ten plik zajmował. Ok, na końcu jedyne co, ostatnią rzecz, jaką będziemy potrzebować, e, będzie to właśnie nasz overlay, który dodajemy sobie e, źródło danych w O B S-ie. Over niech będzie, e, zapętlacie to, przeglądaj, szukacie sobie tam, tam gdzie sobie wyrenderowaliście. Ok, tutaj jest over.
Ok, działa? Działa. Jest przezroczystość? Jest przezroczystość. Mam nadzieję, że... I zobaczcie tutaj, czekając, zobaczmy, czy, czy to w ogóle widać jakkolwiek tą animację koloru i tak dalej. Widać, bo już się zmienia na fioletowy, więc jeżeli materiał wam się spodobał i, i wam w jakimś stopniu pomógł, to, to pamiętajcie, że, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz, bo to naprawdę bardzo motywuje i to jest forma wynagrodzenia nas, nagrywających, nas, nas twórców, która was nic nie kosztuje, a nam daje serio mega dużo radochy. Więc ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się przydał poradnik. Zapraszam do Playsona, który wpadł w sumie chyba na ten pomysł i zrobił taki poradnik podobny, ale w inny sposób to robił, więc, więc ja zrobię coś podobnego. Ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, piona.